Da się tu zjechać w ogóle?
A ja nie wiem. Nie da się. Nie da się. Czy się da?
Nie wiem.
Kurwa też nie wiem. Zaznaczony był X-em, no to się nie da. Ty, a teraz tak popatrzę w lusterko, ten V-Strom, to on ma jakiego V-Stroma? To jest, nawet nie spojrzałem, czy to jest sześćset pięćdziesiąt, to jest liter?
sześćset pięćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt, tak.
sześćset pięćdziesiąt, aha. Czyli, że tak powiem, S V-ka.
Ale tak wizualnie ten silnik chyba inaczej wygląda niż z tamtego, z tamtej S V.
Jest już inaczej, no i na pewno też...
To będzie, to będzie z tej nowszej może S V, nie?
Tak, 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 tak.
Także może to nie jest Hyosungowski, nie? Może kierunkowskaz.
No. Pizza. Mam wrażenie, że ta twoja tablica bardzo coś skacze.
Mi skacze?
No.
Sprawdzimy.
Sprawdzimy, jak dojedziemy. Przy okazji sprawdzę moją. O kurwa. Coś staliśmy, jak Sławkowi się odkręcił ten, kurwa. Coś tam, no.
Tak, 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 tak. Set.
Set, tak.
Co to on ma za lampę? Czaszkę?
Chyba ta.
A to jest chyba, to jest Virago sto dwadzieścia pięć.
Nie wiem. No, tak wygląda. I dlatego kopci, kurwa.
Bo dwusuw. <laughs> Trzeba. O, jaka duża.
No, niebieskie leginsy?
No. Ale to chyba były wkładki w leginsach.
<laughs> Co?
Naprawdę, laski tak robią.
Nie wiem. Tak aż bardzo się nie przyglądałem.
Ja mówię, że tak. Laskę poznajesz i ona ma push-up, ma jakieś wkładki w leginsach, nawet są leginsy to mają wkładki co na łydkach, żeby noga miała taki kształt.
No aha.
Ja mówię, to jest tak, jak ja bym sobie pod wawelską wsadzał spodnie i bym tak chodził, no nie?
<laughs> No tak.
<laughs> Wszyscy są? Wszyscy są.
Co, co?
Patrzę, czy wszyscy są.
Tak, są, są. No, to kontroluję.
Za osiemset metrów w lewo.
Na osiemset metrów w lewo.
Także. To jest. I to już będzie ta wieżyczka tu, nie?
Okej. No, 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 no.
No, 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 no. Ja szukam już jej, czy będę ją widział, czy nie. Ale nie widzę. Jak na razie. Drzewa, trzeba wyciąć. Przeszkadzają.
To jest tam, gdzie to auto wjechało. Tu są te mola takie, co pływają.
Aha, czyli to tu, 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 tu?
No, no. Migaj już, żeby widzieli może.
Migam, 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 migam. No i mówiłem, że będzie aut i będzie ludzi.
Ech. No ten jakby się ustawił może troszkę.
No ale on teraz chciał chyba wyjechać, albo chuj wie co. Albo tu jest po lewej, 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 po lewej. A dla inwalidów.
A tu ta, tam, tam jest cień.
A ty chcesz cień.
Dobra.
No to...
Zmieścimy się czterech, spokojnie.
Tylko co Audi, kurwa. A oni tam postawili. Ten jeden tam, drugi tam. On stanął w cień. Ten się nie mieści, ten chce wyjechać. Poczekaj, bo w sumie to...
Nie, on chyba, on wjechał chyba, on wjechał i się tak ustawił, wiesz?
Ja... Tak?
Tak. Bo jakieś, jakieś auto wjeżdżało, wiesz, zaraz przed nami.
Przecież to... No dobra, to ja się ustawię obok ciebie, bo myślałem, że oni tu się ustawią, a jednak nie.
Ustaw się obok.
To ja się ustawię, wiesz jak? Tak. I tu, i tak.
I na skos, stajesz.
I chuj. Ja wiesz czemu? Bo przynajmniej będzie spokój, kurwa, z tymi autami, żeby wsiedli.
Za dużo.
Za tym powinien stać jak w Akademii Policyjnej. Move it, move it, move it, move it.
Między czyje pośladki? Bo to jest dość istotne.
On nagrywa. A to będziesz na odwrót miał teraz.
No. A, faktycznie.
Łapiemy się po jajka. Jajka podkręcimy.
Kurde, kurtka rozpięta. Co mi tak tu wieje, ale fajnie, przyjemnie. Dobra, tak pojadę. Chyba.
Ej, tu w lewo, tak?
Tak, tu, tutaj, przez te pasy.
Nawijamy się, no. No nie, no to tu.
<laughs> Tutaj.
No, tutaj, tutaj. A, to nie zjeżdżamy. Bo możemy od razu wywinąć, patrz, tu w lewo i już w lewo. No tu mi chodziło.
No, czekaj, bo mi się but odpiął w ogóle. Ja, ja się muszę ogarnąć. Pa.
<laughs> Okej. On się musi ogarnąć. Mówię, że on się musi ogarnąć, bo mu się but z tego, coś tam jeszcze.
Powiedz, że but mi się rozpiął i telefon mi wypada.
Telefon mu wypada, but mu się rozpiął.
I kupę mi się chce.
<laughs> I dwójkę chce. Ty, dwójkę tu zrobię.
Żartowałem.
To nas chyba policja wtedy ściągnęła. E, co jechaliśmy ze Sławkiem, ze, z Rafałem.
No, no, no.
Na tą stadninę, co ten filmik. Widziałeś ten filmik? Widziałeś na pewno.
Nie, nie, nie.
Nie?
M- mówiłeś, że mi podeślesz czy coś, ale nie, nie widziałem.
Nie? No to ci, no, jak ci wyślesz mi zdjęcia z tej wieży, to ja ci wyślę ten filmik.
Okej. <laughs> Okay. Na pasach nie będę wyprzedzał, bo to dużo pieniędzy kosztuje.
A, tak.
Pieniędzy jak pieniędzy, ale punktów chyba dziesięć.
Co?
Mówię, że pieniędzy jak pieniędzy, ale to chyba dziesięć punktów, nie?
No, dużo punktów było, no.
No. E, tu będzie Orlen, nie? Przed tym jeszcze chcesz, ile jeszcze chcesz jechać, zanim zatankujesz?
No nie wiem, pytanie, czy... Czy gdzie, jak nie tu, to gdzie stajemy?
Bo
Na Orlena.
nie, nie, nie wiem, bo ja mam zatankowane, nie?
Ja jedzenie.
Tam tak...
No to co, chyba że tu zje, zjedziemy i zobaczymy. A jesteś głodny coś, nie coś?
Ja nie.
Kurwa. <laughs> No dobra, no to...
<laughs>
Ale tu weź burgery, tak? Bo to jest taki normalny, tak. No to...
Znaczy tu...
Dobra, dawaj.
Tu? Zjeżdżać? Nie, już teraz nie.
Dobra, chuj, to nie. Nie, on mi się nie poda.
Nie, nie, będzie...
Nie, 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 nie.
Nie, będzie po lewej z takim dużym parkingiem, nie?
Tak, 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 o tamtym mówiłem.
No. Yy, teraz jedziemy, bo teraz będziemy musieli, będzie Orlen i za Orlenem dopiero wjedziemy Wisłę i tak dalej i dopiero Salmopol, nie?
Nie, to na... Na... To co, zjeżdżamy do tego Orlena? A ty przy tym, przy tym rondzie, tak o tym mówisz?
No nie wiem, my to jest...
Tam jest rondo chyba?
Aha, nie, mówiłem o wcześniejszym, ale może być też tam przy rondzie. To...
O wcześniejszym? No ja już nie wiem.
No, albo... Albo coś pomyliłem, ale nie, będzie, powinien być. Z tego co pamiętam. Pokażę ci go palcem.
<laughs> No tak, tylko pytanie, czy my zjechać, to musimy, no... Wcześniej o tym, oni też muszą wiedzieć, nie?
No.
Tu, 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 tu. Ale gdzie ty tego, tego chcesz? Przecież teraz będziemy wjeżdżać na ten już. Gdzie ty tego Orlena chciałeś jeszcze mieć?
Czy może pomyliłem, no, nie wiem.
Ja chyba też już coś pomyliłem, kurwa. Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Nie pomyliłem, nie.
Nie pomyliłeś, no, no to dawaj zjeżdżaj. Tylko nie tu, tylko dalej, następny.
No dobra, dobra. <laughs>
A <laughs> co, nie, poczekaj, to...
Nie, rondo trzeba objechać.
Aha, no dobra. No to trudno.
Bo to...
Jak trzeba, to trzeba.
Ronda tu nie było kiedyś.
No właśnie. Też mnie tak jakoś zaskoczyli.
No i mi o tego Orlena chodziło, z dużym parkingiem.
A, ja o tym zapomniałem.
No.
Dobra, na tira nie chcę, nie muszę. Macie tam gdzieś cień?
Nie, cienia nie ma, ale nie ma upału, także. Halo?
Co krzyczysz? Dobra, możecie ten... Jechać. No ty też jadź.
<laughs> Jadź.
Ja chcę ostatni.
I teraz ja z tyłu.
Ale to, to, to będziesz, ale trzeci.
My...
Stajemy tam na Salmopolu.
Jeszcze raz?
Stajemy tam na Salmopolu.
No, staniemy tam, nie? No, no.
Ale hej, na parkingu?
Ale my, my chyba, tam nie ma wyjazdu na to rondo? Bo to musimy w prawo, nie?
Tak.
No. A widzisz, a mi powiedział amatorzy, amatorzy. <laughs> Wypomnę mu to za chwilę. <laughs>
Jadą tam przed tobą dwóch, to wystarczy.
No.
Jestem incognito. Mnie słychać, ale nie widać. Jak ninja, kurwa. A nie, to jego też nie słychać.
Tak poszli na ciągłej. Chciał jechać z tyłu, bo bym widział. Znaczy z przodu.
Tak.
No, awaryjne po co włączył?
Nie wiem.
Ale tam jest ludzi na tym rynku, patrz to.
A, a. Czyli się nie pomyliłem z tym, kurwa, że wszyscy się...
Tak.
Ach. Po prawej.
Skocznie, po prawej.
Włócznia!
O, hamujemy.
Ten opon już grzeje?
Tak. Grzeje opony, będzie na kolano schodził.
No chyba tak.
Na łokieć, kolano, lusterko,
<laughs> O, kolarz na kolano. Kolarz na kolano.
na kolarzo.
O, ja mówiłem o tym Orlenie.
No wiem, wiem, na rondzie to wiem.
A to jest po prostu już taki zbudowany.
Jakie halogeny w B M C, no nie wierzę.
Nie widziałem. Takie, znaczy coś odstawało, to, to ta halogeny?
Takie trzy na masce, takie trzy okrągłe jak, jak w Subaru Imprezie.
Na środku. Ja pi... No, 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 no to to widziałem. Kątem oka. A, to zajebiście. Fajne, fajne. A, zamienkę. Zamienkę. Pomachajmy! Pomachaj. Pomachałem.
I omachał, i omachał.
You my soul.
<laughs>
A nic teraz, coś tu, coś tam.
I omachał.
Bo tam, bo tam tak puszczał, nie?
No, no, no.
A potem w pewnym momencie
<laughs>
o, jeszcze tylko Łódź, a potem chuj wie co.
Hmm.
No, no, gdzie ten śnieg, gdzie ten śnieg?
Oj, będzie chyba jeszcze.
No będzie, będzie, no, ale u góry.
A, u góry.
Coraz, coraz bliżej święta, coraz bliżej święta, kolana potęta, kolana potęta.
<laughs> Z czym co? Nie odbijesz tak głupio do prawej nagle?
Masz kręcić. No nie.
Na szczęście chcesz, to jedź, bo ja se delikatnie jadę, nie?
No troszeczkę szybciej pojadę, ale to tak troszeczkę.
No.
To już nie pamiętam w ogóle, jak to tam kurwa leciało.
Ja nigdy chyba nie pamiętałem, bo tak.
O, mokre tutaj po prawej, na samym wyjściu, także tam.
Aha. A to tak było, jakby się ktoś zesikał.
No.
Nie, że jakiś strumień czy coś, tylko... <laughs>
Jakby coś naszczał. <laughs> Na upartego, nie, nie, nie. No tu zawraca, tak? To był on? Nie wiem, co to...
Nie, on już, on już się zatrzymał, to stał koło nas, nie?
Ty, nie wiem, o co to chodziło, kurwa. Teraz coś... On wyjechał już, przed chwilą.
To nie wiem.
Ten, a to w ogóle... Co tu będzie, to było... Czym pojechał?
Kto?
On pojechał tam, kurwa, w krzoki.
Ale kto?
No ten, kurwa, z czerwonego.
Co ty gadasz?
No, tak mi się wydawało.
Ale co, wyłożył, czy tak se pojechał?
No chyba tak mi się wydawało. Jak go tutaj nie będziemy widzieć, no to on pojechał tam w krzoki, kurwa. Albo mi padło coś na oczy. No patrz teraz, co tu gdzieś jedzie, co zawraca. To jest czerwonego. To, to powiedzieć, że co to było? E, Augusta?
Ale, ale on...
Moto, Moto Augusta, tak?
A, M V Agusta, ale...
Nie, to było Ducati. Ja patrzyłem teraz na bak. Ducati coś tam, coś tam.
Aha, aha, no bo ta Agusta znowu stała koło nas, nie?
No on dopiero ruszył. On stanął i zaraz ruszył.
Aha, a to nie widziałem, to nie wiem.
Aha, no tak.
Fajnie.
No fajnie.
Fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie, fajnie. S W.
Oni tam wymyślili jakąś starą drogę, której my nie musimy znać.
No to jest właśnie ta, nie?
No, tak jedziemy tu, jedziemy tam, jedziemy, jedziemy tędy, tamtędy, ale przodem nie pojadą.
Znaczy, tak, tak mi się wydaje, nie? Ale... No. Ale o to chyba chodzi, nie? Tą po prostu drogą starą.
<laughs> Chyba tak.
Czyli tą, no, na żywo. Oni chcieli tam na tą zaporę, czy gdzieś tam, nie?
Nie wiem. Zaporę? Aha, na tą tamę.
Na same, no, zaporę. No jeden chuj tam ma zapora.
A, myśmy tam kiedyś stali z chopperowcami, pamiętasz?
Tak, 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 tak.
Tak.
Teraz pytanie, gdzie oni chcą jechać, bo jesteśmy już pod, yy, nie wiem w sumie gdzie, pod S pięćdziesiąt dwa?
No, to można się tu zatrzymać, się spytać.
No nie wiem, gdzie oni chcą jechać.
No, teraz będziemy wiedzieć.
Shell jest. Co? Nie wiem, co on. Co on ci dał, co, co, co chodziło?
Nie wiem, coś pokazywał, nie wiem co. Tam jadymy, tam jadymy.
Ale, ale to przecież gadka z tamtym niech ustala, przecież ja jadę tam gdzie on, nie?
No.
No. A widać, że on kurwa dużo jeździ sam. Nie umie się utrzymać cały czas z jednej strony, tylko jeździ kurwa, wiesz, od lewej do prawej.
Tak, od lewej do prawej, no.
A ja też kurwa jadę jak raz z prawej, raz z lewej, mówię kurwa, no zdecydowałby się.
A ty próbujesz się dostosować do niego, nie?
No.
Tak.
Nie, zupełnie inaczej, nie wiesz, jak, jak za tobą jadę, to się trzyma swojej strony, ja swojej strony i chuj, jedziemy. A tu, a, a, tak, a tutaj ni chuja nie wiem, co on odjebie, nie?
Tak, to już tak instynktownie nam idzie, nie? Nie.
Także, nie, jak już jest ciśnięcie, no to wiadomo, że się jedzie całą szerokością, a się trzeba ustawić z tyłu, no ale to nawet nie ma ciśnięcia, on skacze z lewej, a teraz, teraz będziemy skręcać w lewo, ale on wyprzedza, tak? Czy co? Bo już nie rozumiem.
Tak.
Tak?
Nie wiem.
Nie, no też nie wiem, no to jest kurwa nie wiem.
To on chyba, on chyba nie... Tak.
Nie, zjeżdża, no.
Bez sensu.
No, no właśnie bez sensu.
No taki, ale on, on jakiś młody jest, mi się wydaje. On coś...
Ja nie wiem, ile on ma lat. Nie wiem. Nie wiem, ile ma lat. Mi się wydawało, że nie ma, nie jest taki młody. A jednak. Cześć. Chuj, wycofać. A chuj, już tu stał.
No fajne sprzęty, co to W S-ki?
Kluczyka nie wziąłeś. <laughs>
Standard, ja też się zawsze poubieram, poubieram i nagle gdzie jest kluczyk?
Tak, tak, tak. Też tak robię. Też tak mam. Dawaj, dawaj, ja nie wiem, gdzie ty chcesz jechać. Jedź, jedź.
<laughs>
Bo to szarpanie zaczyna mnie drażnić. Weź no, jak będziemy potem, jak będę ten, na prawej, bo zaraz pewnie będę, to byś zerknął mi na, na łańcuch, czy bardzo mega skacze, czy, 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 czy jest napięty.
Łańcuch? Dawaj na prawo.
Zaraz, za, za, pewnie za tym, za rondłem.
Teraz. Mówiłem, że będę, czułem. Jak tam skaczę, czy nie skaczę?
No powiem ci nawet nie. Nie ma tragedii, naprawdę. Bym powiedział, że trochę podskakuje, ale jest okej, bym powiedział.
A teraz? No nie wiem.
Może troszkę za mocno napięty, może dlatego, ale...
No właśnie, może w drugą stronę, teraz tak pomyślałem, że może być za mocno.
Ale... No... No, Bentley.
Ta, kontynent.
Bentley.
Tankuję, tankuję. Ja nie. Tyłem, przodem, bo nie wiem. Zgubiałem. A dobra, to my po ludzku. <laughs>
Łapiesz się na tym, że chłodzisz turbinę.
Troszkę, ale...
Ja się łapię na tym.
Tak, troszkę tak.
Pizzy, okej.
Dostajesz tu?
Tak.
Traveling somewhere, could be anywhere. There's a coldness in the air, but I don't care. We drift deeper, life goes on. We drift deeper into the sound. Embrace me, surround me, embrace me. The rush comes. Traveling somewhere, could be anywhere. There's a coldness in the air, hey, but I don't care. We drift deeper into the sound. Life goes on. We drift deeper into the sound. Feeling.